Halo, dzień dobry, witam się z wami w sobotę. Jest sobota, trzynasty? trzynasty chyba jest dzisiaj. trzynastego września. Ja zaczynam ten dzień, jest już godzina pierwsza, a ja tak naprawdę dopiero co się ogarnąłem. W sumie miałem już śniadanie, ogarnąłem ptaki, ogarniałem świniaki, ale siebie jeszcze nie ogarnąłem. Także powoli robię to teraz i wyruszam na, na zakupy, no. Jadę znowu na zakupy, także niczym nowym was nie zaskoczę. E, Wybieram się i jadę na zakupy, bo muszę kupić kilka rzeczy ze względu na mój wyjazd, który już nie, niebawem. Także zabieram was ze sobą i chodźmy na zakupy. Szybki pokaz tego, co kupiłem, bo dopiero co wróciłem. Jest druga czterdzieści. Powiem wam, że nie nagrywałem dużo w tym sklepie, bo nie wiem, czy to już jest przedświąteczny taki okres, gdzie ludzie po prostu szaleją w tych sklepach, czy co się dzieje, ale ostatnimi czasy wchodząc do sklepu, to myślę tylko o tym, żeby z niego wyjść, bo jest tak dużo ludzi i nieistotne jest, o której godzinie się tam wejdzie. Przecież wczoraj wieczorem byłem tam o godzinie dziesiątej, a sklep był przepełniony. Mm, Także naprawdę nie chce mi się łazić po tych sklepach, powiem wam. Y, Jadę też właśnie do Polski y, i na to się przygotowywuję głównie, bo czeka mnie e, wesele mojej przyjaciółki e, i kupiłem sobie buty, bo idę tak bardziej trochę na sportowo, nie pierdzielę się z żadnymi e, dresami e, i kupiłem e, buty e, z Tomiego e, tym razem. Naprawdę w fajnej cenie, bo kosztowały mnie tylko siedemdziesiąt dwa funty i myślę, że całkiem spoko będą pasować. Tak one wyglądają. E, Przymierzę sobie z e, tym całym moim strojem, który mam tam. Zobaczę, jak to będzie wyglądało e, i czy to ujdzie. Jeżeli ujdzie, to zatrzymam te buty, jeżeli nie, to je po prostu zwrócę i kupię coś innego.
E, ale wydaje mi się, że będzie spoko to pasowało. Nie mam w ogóle koszulki żadnej, ani koszuli, ani żadnego polo. Um, I naprawdę powiem wam, że nie za ciekawie tu widzę wszystko, bo <laughs> jestem nieprzygotowany, a w zasadzie mam tylko trzy dni. A nie chce mi się w Polsce latać jeszcze po sklepach. Także pokazuję wam, co tam mam dalej. Dla mojej ukochanej e, babci e, kupiłem szlafrok, e, taki różowy, bardzo fajny i wydaje się być bardzo ciepły. Także go kupiłem dla mojej babuni, bo ona ma taki już stary, wysłużony i za każdym razem jak ja tam jestem, to jego kradnę i ja w nim chodzę, a tak to sobie stwierdziłem, że kupię jej nowy, będzie miała, zima się zbliża, także na pewno się jej e, przyda. Dla jednej z moich koleżanek kupiłem, nie spadaj mi tam siatko, e, kupiłem taki piękny naszyjnik, bardzo mi się spodobał. Jest to zwykłe pozłacane serduszko, e, myślę, że całkiem fajne i myślę, że jej się też spodoba. Na takie, wiecie, na co dzień, e, całkiem spoko to generalnie wygląda. E, no i kupiłem sobie i staremu po parze dresów. Mm, zwykłe szare dresy, takie przydomowe, żeby w dupsko zimno nie było. To kupiłem też i kupiłem jeszcze... A, tego już wam nie będę pokazywał, bo kupiłem same słodycze tak naprawdę. E, pokażę wam jeszcze szybko, w czym pójdę na wesele, albo w czym planuję pójść na wesele. E, czekajcie. Dobra, jestem. E, I mam taki komplet e, spodni. Całkiem ładne, w taki wzorek pasiasty. E, do tego jest marynara. E, I też całkiem fajna, całkiem ładnie to wygląda. Do tego biała koszula slash koszulka, jeszcze nie wiem. No i te buty. I mam nadzieję, że to mi wyjdzie. Zobaczymy. Nie mam w ogóle żadnej biżuterii oprócz łańcuszka. E, ale coś ogarnę, coś wykombinuję na pewno. Jakoś to będzie wyglądało e, na sto procent. Lecę ogarniać, bo jest już późno, a jeszcze nie mam posprzątane. A muszę to dzisiaj zrobić, bo jak dzisiaj tego nie zrobię, to już wcale tego nie zrobię przed wyjazdem. Także zabieram się do roboty, ale najpierw idę się czegoś napić, bo jestem wykończony. Posprzątałem i naprawdę mnie to bardzo cieszy. Ogarnąłem ten syf tutaj, bo długo z tym zwlekałem. E, tutaj, o, tu widzicie, sterta prania jeszcze leży, ale to już zostawię sobie na jutro, bo jest dosyć późno, boję się, że mi to nie wyschnie, ja też nie chcę, żeby, wiecie, takie mokre wisiało nie wiadomo jak długo. E, także ogarnięte, wszystko zrobione. E, podlewam teraz sobie kwiaty e, i patrzcie, Monstera variegata zaszczyciła mię nowym liściem i z tego co widzę jest całkiem, e, całkiem ładny. Także e, ogarniam do końca te roślinki, kilka zdechlaków, e, liści e, odpada, także muszę je pozbierać i co? I robię coś dalej. Pewnie zabiorę się za łazienkę, jak już jestem w tym trybie sprzątającym. Patrzę w ogóle tutaj w kamerze, co ja mam tutaj za plamę. I w sumie nie wiem, chyba coś tu z tego mam. Chyba się czymś wywaliłem. W każdym bądź razie jest już późno, przebierał się nie będę. E, robię kolację, bo jestem już trochę głodny. Starego jeszcze w domu nie ma, ale dzisiaj wlatują steki. E, kupiłem filet ze steka. Nie, filet ze steka. Tak, chyba, chyba filet ze steka. Ja już nie wiem. Ja już powiem wam, dzisiaj e, odpadam. E, nie wiem, jak może mnie dzień wolny męczyć tak bardzo, jak mnie męczy e, dzisiaj, bo jestem po prostu gotowy do spania. Ale przez cały ten tydzień, który byłem poza domem i przez cały ten tydzień, który byłem w pracy, wymęczyłem się tak, że jedyne, o czym teraz marzę, to jest właśnie pójście spać. I powiem wam szczerze, że chyba zjem tą kolację, wykąpię się i walnę się do łóżka, bo muszę odespać. Muszę odespać przez to, że naprawdę następny tydzień nawet e, będę miał całkiem e, taki intensywny i już wiem, jestem świadomy, że następny weekend też sobie nie pośpię, bo idę na wesele. Także chyba trochę e, nadrobię ze snem w tym tygodniu. E, tak jak mówiłem wam wcześniej, posprzątałem sypialnię, jestem zadowolony, kuchnia jest posprzątana i czysta. E, salon też jest ogarnięty, jeszcze tam mam kilka rzeczy do zgarnięcia, ale to za chwilę zrobię, jak będę robił tą kolację i, i co? I, i tak ten wieczór e, mi zleci. W każdym razie, tak jak mówiłem, robimy steki dzisiaj. I ja do tego steka e, mam tylko ziemniaczki, sos taki e, z pieprzem i kolesław. I to wszystko będzie dzisiaj na kolację, bo, bo nie chce mi się nic innego robić tak naprawdę. E, a już długo, długo steka nie miałem, także z chęcią sobie zjem. Ja nie jestem mistrzem w przygotowaniu tych steków e, i mam nadzieję, że dzisiaj mi po prostu to wyjdzie. No i tak jak mówiłem, nie jestem mistrzem w przygotowaniu tych steków, ale zrobimy je z pieprzem, z solą. Przygotowałem jeszcze, przygotowałem jeszcze masełko z rozmarynem i z czosnkiem e, i też je dodam do tego, ale wydaje mi się, że może trochę za mało go zrobiłem. Nie wiem, może jeszcze trochę dorobię. E, zobaczymy, jak to, jak to wszystko pójdzie. A i tak to, tak to się prezentuje. A co wy robicie dzisiaj na kolację? Proszę mi napisać w komentarzu, bo jestem absolutnie ciekawy i spragniony nowych pomysłów na te obiady, bo tak jak mówiłem już w ostatnim vlogu, nie mam w ogóle pomysłów, co zrobić na ten obiad już teraz, już mi uciekają, ale następny tydzień będę u babci, także pyszne jedzenie będzie na pewno. A, a wiecie, czego nie mogę się najbardziej doczekać?
Kebaba. A nie kebabu się nie mogę doczekać najbardziej, e, bo nigdzie nie smakuje tak dobrze jak w Polsce, także e, na to czekam najbardziej tak naprawdę. E, co? Lecę. Do później. Odezwę się może jeszcze przed spaniem. Zobaczymy, jak to zleci. Autentycznie zapomniałem wam jeszcze pokazać tylko tak na szybko, co kupiłem mojej przyjaciółce i to jest absolutne złoto moim zdaniem i tak mi się to spodobało, że stwierdziłem, że muszę jej to kupić. Um, I jest to taka oto miska na zupę. Czy wy to widzicie? Po prostu przepiękna jest. Kosztowała tylko dwanaście funtów. Um, I no musiałem ją kupić. Musiałem ją kupić, bo jest cudowna. Nie wiem jeszcze, jak ją przewiozę e, i wiecie, czy dotrze, ale no kupiłem. A wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że kupiłem dwie i jedną dla siebie też i bardzo mnie to cieszy, bo nie miałem miski na zupę, zup absolutnie nie lubię i nie robię nawet, aczkolwiek no nawet jakbym sobie kwiata w to wsadził. To naprawdę cudnie wygląda. Piękne jest. Także jestem najbardziej zadowolony z tego, z tego zakupu. Super, co? Powiedzcie, że super. Naprawdę cudowne. Czy wy widzicie te wory pod oczyma? To są właśnie skutki kurwancka pójścia spać o trzeciej rano. Wczoraj po prostu nic nie nagrywałem. Jest już poniedziałek, a ja właśnie zajechałem do pracy i się właśnie tam wybieram. Wczorajszy dzień przeleciał mi przez palce, byłem zajęty, ale tak naprawdę nic nie zrobiłem. Ale było to takie, wiecie, ogarnianie papierkowej roboty, komputer, telefon i takie sprawy. Także naprawdę nic ciekawego się nie działo, więc nie nagrałem wam za dużo też z soboty. Um, I połączę tego vloga z dniem dzisiejszym, bo czemu by nie. Także zabieram was do pracy i lecimy. Zobaczycie, co będę dzisiaj robił.